Już, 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 już. Nie mogę cię wziąć na kolana, bo po prostu wtedy nie będzie cię w ogóle już widać. Chodź, chodź, chodź. No, stoimy sobie tu. Dzień dobry. Dzień dobry wszystkim. Już, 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 już. Chodź, cofniemy się. Cofniemy się. Może będzie lepiej. Chodź. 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 No dobrze, tak? Na kolana. A, już. Tak. Więc dzień dobry na Kundelkowych Wieściach. Witam tutaj razem z Kajtusiem. Niewielkim naszym niepełnosprawnym pieskiem, no, który ma niedowład tylnych łapek. Pokażę, tutaj jest jego wózeczek. Tak. Ale na razie sobie odpoczywamy od wózeczka. Odpoczywamy sobie od wózeczka i siedzimy na zielonej trawce i oglądamy, jak są kwiatki sadzone. A, nareszcie zaczyna ci to zarastać. Super. Więc Kajtuś jest naprawdę niewielkim pieskiem. Takim, no, to jest moja ręka, prawda? <laughs> Więc on jest naprawdę niewielki. Taki piesek, no, nakolankowy, na rączki. No, tylko że, no właśnie, niepełnosprawny piesek. Więc jeżeli ktoś chciałby go przygarnąć, zaadoptować, to też jest taki seniorek, który po prostu uwielbia być blisko człowieka. Nic tylko by sobie siedział przy człowieku, żeby był głaskany. Lubi sobie też chodzić na tym wózeczku, więc krótki spacerek jak najbardziej wchodzi w grę. Tak, oczywiście. Więc spacerek wchodzi w grę. I cóż, no szukamy dla niego jakiegoś spokojnego domu, gdzie ktoś się nim fajnie zaopiekuje na te stare lata, kiedy dopadło go takie, no po prostu, no nieszczęście. Mhm. Hej, pokaż pychol. A, gdzie idę? Nie, tam nie idziemy. Więc tak, mniej więcej tak się niestety porusza. Na kostce u nas brukowej, no niestety nie ma to racji bytu. A także jeżeli chodzi o płytki, no to też nie za bardzo, ponieważ no jest ślisko i on nie ma jak się podeprzeć na tych łapkach. Więc naprawdę szukamy dla niego, dla tego malucha jakiegoś fajnego, nowego domu.
Gdzie się o niego odpowiednio zadba. <laughs> Czy pokażę dzisiaj szczeniaki? Pokażę. Ale na koniec <laughs> trzeba dotrwać do samego końca, tak? Przez wszystkie staruszki i biedy. I potem w nagrodę pokażemy szczeniaczki. A co? Dobrze, Kajtuś. To co powiemy dzisiaj? Co się dzisiaj działo? Dzisiaj się niewiele działo. W nocy trafił do nas czarny labrador, który nadal nie został odebrany przez właściciela. Labrador jest zaczipowany, ale jak to często bywa w przypadku chipów, ten chip nie jest zarejestrowany w bazie danych, a przynajmniej nie jest zarejestrowany w bazie, którą my sprawdzaliśmy, bo sprawdzaliśmy bazę, do której sami należymy, czyli identyfikacja.pl, Safe Animal, Europetnet i niestety nigdzie ten chip nie jest zarejestrowany, więc ups, bo nie jest, że tak powiem, ideałem, jak zaczipowanie samego psa to niewiele daje. Chodzi o to, żeby ten chip przypisać do jakiejś osoby, czyli trzeba w jakiejś bazie danych zapisać, że zwierzę o tym chipie należy do pana, pani XYZ, zamieszkało pod takim adresem, albo przynajmniej, żeby tam był numer telefonu podany, to i żeby ten numer był aktualizowany, bo to też jest inna sprawa. Czasami też ludzie, którzy przekazują psiaka w inne ręce, zapominają wspomnieć, że pies jest zaczipowany i należałoby zmienić dane. I wtedy po prostu ten ktoś nie bierze sobie danych nowego właściciela i co prawda gdzieś pies jest znajdowany, ale no ale co, ale to już nie jest ten właściciel, a oni nie wiedzą, gdzie on poszedł i tak się piesek, mimo że jest zaczipowany, kończy w schronisku. No tak jak ten labrador, no ale mam nadzieję, że jeszcze ktoś wróci z pracy i zauważy, że po całej nocy labradora nie ma. Naprawdę różne sytuacje się zdarzały. Czasami dzwonili do nas ludzie, że wieczorem, pamiętam tę sytuację, córka poszła do sklepu z psem, wróciła bez i dopiero nad ranem zorientowano się, że psa nie ma. I dosłownie ze łzami w oczach pani do nas dzwoniła, czy taki piesek do nas nie trafił. A jeszcze nie zdążyliśmy zamieścić zdjęć i mogliśmy powiedzieć, że tak jest, proszę przyjechać odebrać. No. Więc różne rzeczy się zdarzają przez po prostu zapomnienie takie zwyczajne. Że tutaj pokażemy. Są sadzone kwiatki. Tak. Żeby po prostu w naszym schronisku było pięknie. Dobrze, gdzie my sobie pójdziemy? Pójdziemy sobie na chwileczkę na drewniaki do staruszków, żeby je pokazać i może jeszcze kogoś zachęcić do ich adopcji. Tutaj szkoła z Żołyni przywiozła nam dary. Bardzo dziękujemy.
Dobrze, i pójdziemy sobie o właśnie tutaj. To jest piorun. Piesek taki terierowaty. No, senior, tak, z nieodgadnionym wyrazem pyszczka. No cześć. Który nie za bardzo lubi się szczotkować, co zresztą widać. Ale za to chodzi sobie fajnie na spacery i jest no, takim pieskiem no, spokojnym, spokojnym, stonowanym. Chociaż właśnie no, z tym czesaniem to trzeba będzie nad tym popracować, żebyś po prostu to polubił. Bo wyglądasz jak taki baranek. Taki baranek na chudych łapkach. Tak. No, więc jakby ktoś chciał do domu z ogrodem, to naprawdę zachęcamy. A! Dobrze. Pokażę Wam. Więc tak. Tutaj są dwa seniory. Tutaj są bardzo fajne dwa seniory. Pi i Kryzys, które uwielbiają chodzić z naszymi wolontariuszami na spacery. I dla nich tak naprawdę szukamy domu jako pary, bo są naprawdę bardzo zżyci. No i co? I może gdzieś na jakieś stare lata ktoś się ulituje nad tymi psiakami i da im wspólny dom. Naprawdę niewiele potrzebują. One u nas w schronisku mają po prostu budę, kojec i wybieg. Fajnie, gdyby w nowym domu miały więcej, ale też takie warunki im pasują i tam by się pewnie też czuły jak u siebie. Więc to jest Pi, tak? Schronisko od szczeniaka, a to jest Kryzys. No, troszeczkę krócej w schronisku. Dobra. A tutaj, dobra, to ciebie nie będę pokazywała. Tutaj chciałam pokazać Centurię, ale Centuria się schowała. Cześć Nutka, ty się pokażesz za to? Centuria się schowała, a szkoda, bo chciałam pokazać, jaka jest śliczna i wyczesana, bo ciężko pracowaliśmy nad nią ostatnio, żeby ją odkołtunić po zimie. No i nam się udało. Z pomocą golarki trochę, a trochę dzięki właśnie trymerowi. Więc to są takie dwie, no jak widać, wycofane sunie. Chociaż dają się zapiąć na smycz, są no przede wszystkim wystraszone, one nie są agresywne, ale wolą się trzymać od człowieka no z dala. Jak ostatnio tam sprawdzałam, to chyba Nuta to jest piesek, który ma około 9 lat, więc no naprawdę nie jestem jeszcze aż takim staruszkiem. Tak.
A Centuria nas ignoruje. Obawia się, wie, że mam ze sobą grzebień. <laughs> Ale nie będziemy cię dzisiaj czesać. Nie, dzisiaj ci odpuścimy. Jak widać, widzicie, ona ma takie troszeczkę zaczerwienione wokół oczu. No to jest właśnie wynik choroby, którą Centuria ma i na którą jest stale leczona. Jest to choroba autoimmunologiczna. I cóż, no i po prostu prawdopodobnie do końca życia będzie musiała brać swoje leki, no, których nie lubi. <laughs> Ale cóż, leczyć się trzeba. Tak, czy pójdziemy dalej? To jeszcze pokażemy tutaj Sidrę i Zodiaka, kolejną bardzo fajną parę. Przy czym Sidra, ta czarno-biała, jest bardziej wylękniona, a jak widać Zodiak od razu, tak, od razu podchodzimy do człowieka i patrzymy, czy coś nie dostaniemy. Ale nie, nie dostaniemy dzisiaj. Tak, to też jest fajna para, która byłoby miło, jakby może gdzieś trafiła razem, chociaż nie są aż tak zżyci jak Pi i Kryzys, ale Sidra jako taki piesek lękliwy lepiej by sobie radziła w towarzystwie innego psa, niż gdyby miała być adoptowana jako jedynaczka. Ale Zodiak z kolei to chyba wszędzie by sobie poradził. On jest bardzo fajny, bardzo fajny chłopak. I zrobił się naprawdę bardzo przyjazny na stare lata. No szkoda, że się zestarzał w schronisku, ale może. Tak jak pewnie wiecie, w większości, jeżeli chodzi o schronisko, to większość psiaków, które u nas przebywają, to są seniorzy albo przynajmniej pieski dorosłe. Dopiero co jakiś czas trafiają do nas szczeniaki, no ale one bardzo szybko znajdują domy, więc tutaj nie ma najmniejszych problemów z tym. Bo nawet wczoraj wrzuciliśmy zdjęcia tych biało-czarnych suczek i naprawdę dużo osób się o nie pyta. Jeszcze chyba nie jest tylko tak wstępnie zarezerwowana chyba ikona. Więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany adopcją suni, która wyrośnie na tak powiedzmy sobie średnio większego pieska, to zapraszamy do kontaktu. Zwierzaki ze schroniska są adoptowane obecnie. Trzeba przede wszystkim zadzwonić pod numer 510 177 87, porozmawiać z opiekunami, którzy przeprowadzą taki wywiad, taką rozmowę przedadopcyjną. I co? I później też można się po prostu umówić na zobaczenie danego pieska w schronisku i potem można się umówić, żeby tego pieska zaadoptować. A tutaj musimy przejść przez Doris. <laughs> Przez Doris, która jest właśnie nosi kołnierz, bo jest po sterylizacji.
Misiek! Cichutko, już idę do Was. Tak, Misiek okazuje się być bardzo takim lgnącym do człowieka pieskiem. <laughs> O matko! Jak ty się zachowujesz? No, już, dobrze, dobrze. Grzecznie, grzecznie, grzecznie. Tak. Też senior, ale jak widać bardzo żwawy i bardzo, <laughs> bardzo sprawny człowieka. Hej Doris, no daj się pogłaskać. Dobrze. No to skoro było obiecane i tam będzie troszeczkę spokojniej pewnie, to sobie wyjdziemy do mamusi i do szczeniaków. Już momencik. Dobrze, proszę. Misiek, przepraszam cię. Chodź. Cześć, cześć, cześć. Dobrze, więc pytania są takie. Czy już wolontariusze wychodzą z pieskami? Tak, mamy kilku wolontariuszy, którzy są z nami od wielu lat i którzy przychodzą do nas i są w stanie po prostu wziąć pieski sami, tak? Czyli my ich znamy, my im ufamy i wiemy, że nie zrobią tutaj nic głupiego, więc możemy ich spokojnie wpuścić na teren schroniska. Oni przychodzą w maseczkach, rękawiczki, tak, zachowanie wszelkich środków ostrożności i po prostu przychodzą i biorą psiaki na spacer. Ale to właśnie pomalutku kolejnych wolontariuszy zapraszamy, żeby do nas przychodzili, żeby to też nie było tak, że nagle wszyscy przyjdą na tą samą godzinę, tego samego dnia, bo <laughs> naprawdę ja rozumiem, że właśnie jak ktoś przychodził do nas i później może nagle przyjść po miesiącu, to jest taki wypuszczony, <laughs> że najchętniej tutaj by siedział godzinami. No ale to się nie da, <laughs> bo wtedy będzie nas z kolei znowu za dużo. I co? No i będzie zbiegowisko, tak? I będzie możliwość zakażenia się, nie będzie bezpiecznie, więc musimy to też uważać i stopniowo to wszystko rozgrywamy. Patrycja się pyta, czy można się umówić na wizytę w ten sam dzień, kiedy się dzwoni? Tak, jak najbardziej, właściwie jest to nawet wskazane, przy czym schronisko w sprawie adopcji jest otwarte tradycyjnie w godzinach od 10 do 17, a w sobotę od 10 do 14. Więc tylko w tych godzinach można sobie przyjechać i pieska wybranego zobaczyć. Tylko prosimy właśnie, żeby to był piesek wybrany. Już najpierw zapraszamy na naszą stronę internetową, bo nie ma jednak możliwości, żeby oprowadzać ludzi po schronisku, żeby sobie zobaczyli wszystkie pieski i o wszystkich porozmawiać. Chcemy, żeby ten kontakt z ludźmi był ograniczony do minimum. No myślałam, że pokażemy szczeniaczki, ale co mamusia? Szczeniaczki poszły spać. Szczeniaczki śpią, więc ich nie pokażemy. Może tam włożę kamerkę i zobaczymy wspólnie, jak bardzo śpią. O, No. Dobrze. To nie będziemy ich budzić, prawda? Niech sobie dzieciaki śpią, bo po prostu mamie nie dawały dzisiaj spokoju. Co tutaj nie przyszłam, to po prostu wisiały na niej. Więc mamusia też musi sobie od czasu do czasu odpocząć od swoich pociech, które są co prawda słodkie i fajne, ale ona ma je <laughs> 24 godziny na dobę. Tak, czasami trzeba po prostu cichutko siedzieć, żeby ich nie obudzić. Dobrze, ale to okej, mogę Wam pokazać jeszcze tak raz, prawda, relaksacyjnie, w celach relaksacyjnych i odstresujących. Matka, jakie zmęczone. Co one robiły? Biegały, tak? Już zaczynają dokazywać, bawić się ze sobą i naprawdę robią się takie małe, małe, prawdziwe pieski. A czy mogłabym powiedzieć coś o charakterach szczeniaków? Więc tak, generalnie one nie mają jeszcze charakteru. <laughs> Można powiedzieć, że ten jest troszeczkę bardziej odważny, ten jest bardziej taki nieśmiały, może lękliwy, ale tak naprawdę to wszystko jest jeszcze do wypracowania, do uratowania, tak. I tak naprawdę te szczeniaki będą takimi psami, jakie sobie po prostu je wychowacie. Cześć, misiek. No, tak, to misiek tam tak sapie i domaga się kontaktu. Ojoj. Proszę, ale mamusia potrzebuje zjeść, misiek nie. Więc jeżeli chodzi o charakter, no naprawdę, jeżeli przy szczeniaczkach niewiele się da powiedzieć. Większość z nich jest fajna, lubią się bawić, merdają ogonkami. Chyba tylko jeden jest taki, że tak trzyma się troszeczkę bardziej na uboczu i nie jest aż taki odważny jak pozostałe, ale no naprawdę to jeszcze wszystko się może zmienić. I w jedną, i w drugą stronę. Monika, oglądamy razem z Miką Omega w schronisku. O, dzień dobry, ja również pozdrawiam <laughs> właścicielkę i uciekinierkę. <laughs> Chyba już, ale chyba już przestała, tak? Uciekać. Omega była bardzo fajnym psiakiem. Pamiętam, że była kąpana u nas i czesana. I naprawdę czułam pewien niedosyt na sam koniec, że nie udało mi się doprowadzić tej sierści do takiego porządku, jakbym chciała. Ale to i tak, że tak powiem, sierść psiaków w schronisku się tak fajnie zmienia po adopcji, stają się takie wygłaskane, takie odchuchane. Tak, a tutaj jeszcze nie będę wygłaskana, bo jeszcze się trochę boję.
Dobrze. Więc tak, trafił do nas tylko jeden pies. Niestety mam też przykrą wiadomość, bo kociczka, którą Wam pokazywałam, trafiła, wczoraj była w gabinecie weterynaryjnym i niestety no nie przeżyła. No po prostu chyba to było podczas narkozy, tak. I no, kociczka od nas odeszła, więc jeżeli tam jest jakiś właściciel, to no to niestety czasami jest taki los po prostu tych kotów, które są kotami wychodzącymi. No, dlatego też zazwyczaj nie jest zalecane, żeby koty po prostu chodziły samopas, tak. Należy pilnować swoich zwierzaków i żeby im się nic złego nie stało. Ten, co się trzyma na uboczu, to chłopak. Prawdopodobnie, bo musimy się do czegoś przyznać, nie będziemy wskazywać winowajców, ani nie będziemy pokazywać palcem, ale ktoś nie doliczył się, jak to nazwać, a nie, oglądają nas dzieci, więc nie będę używać <laughs> niecenzuralnych słów, ale w każdym razie nastąpiła pewna pomyłka i jedna dziewczynka okazała się chłopakiem. W związku z czym tak naprawdę tych szczeniaczków mamy teraz 3 dziewczynki i dwóch chłopaków. I teraz to już na pewno <laughs> zostało to stwierdzone komisyjnie, więc nie ma tutaj już żadnej pomyłki. Oficjalna liczba to właśnie jest 5. Liczba 5 się nie zmieniła, tylko stan. Śmiałam, że było takie zapotrzebowanie na chłopaków, że jedna dziewczyna stwierdziła, dobra, poddaję się, będę chłopakiem. <laughs> Dobra, okej. Tak, to jest stan kotkowy się nie zmienił. Nasze kotki na domu tymczasowym jutro albo pojutrze będą zaczynały jeść stały pokarm, więc to też będzie dla nich duże wydarzenie. Mam nadzieję na filmiki z tego, prawda, kolejnego kroku do dorosłości. No i na te wszystkie kociaki już są nowe domy zaplanowane. Będziemy tam jeszcze dzwonili pod koniec tygodnia albo na początku przyszłego i będziemy się już pewnie umawiać na przekazanie. Zależy oczywiście, jak kociakom będzie szło, no, prawda, spożywanie stałych pokarmów, bo po prostu chcielibyśmy, żeby poszły już, że tak powiem, przygotowane na to, co ich czeka i żeby osoby, które adoptują, nie miały, że tak powiem, dużo, dużo pracy, chociaż tak naprawdę przy małych kociakach jest zawsze dużo pracy i nigdy człowiek nie może być pewnym, że wszystko będzie w porządku. Trzeba je bardzo pilnować, bardzo o nie dbać, chuchać, dmuchać i liczyć, że przeżyją i wyrosną na bardzo fajne dorosłe koty.
A Patrycja, jeżeli chodzi o takie informacje, to będą w weekend, bo już wtedy będę wrzucała zdjęcia poszczególnych psiaków, będą imiona, będzie się można wtedy w poniedziałek zadzwonić i dokładnie dopytać o konkretnego psiaka, podać imię i co. No i wtedy będziemy mogli rozmawiać, bo na razie one nawet nie są jeszcze zaczipowane, więc trudno jest rozmawiać, bo one wszystkie wyglądają bardzo... Większość z nich wygląda bardzo podobnie, tak? A potem będziemy się sprzeczać, kto ma dłuższe białe skarpetki albo więcej białego na głowie. <laughs> Czy szczeniaki potrzebują jeszcze mleka matki, czy już tylko karma? One bardzo fajnie jedzą. Mamusia już je odgania od siebie, dając sygnał, że starczy. To już wystarczy. Ona już się naprodukowała i teraz mają jeść pokarm stały i mają być duże i tyle. I wodę pić. Więc będziemy je wydawać pod koniec przyszłego tygodnia prawdopodobnie, albo troszeczkę później. Zobaczymy, jak się będą trzymały. No i one już wtedy na pewno będą tylko i wyłącznie na karmie suchej i mokrej. I wodzie. Grzeczna jesteś, ślicznie patrzysz. Nawet nie muszę ci karmą machać przed oczami. Dobra, no to myślę, że to by było na dzisiaj tyle. Zapraszam na jutro i do zobaczenia.